Kolesi po sterydach. Mas. Nadnoteckich łąk. Uporządkowanego ruchu drogowego. Chleba. Mojej chodzieskiej konstelacji gwiazd. Cienia. Równych chodników. Widoku skąpo odzianych kobiet. Rosy. Widoku ryczących dziecioków. Bladej twarzy. Majonezu dekoracyjnego winiary. Samicy. Waszych pytań. Wyroli z LGBT. Rozmów o sztuce. Ciuchów w rozmiarze XXL. Polskiego zacietrzewienia. Książek Stasia Lema. Długich zachodów słońca. Tęczy. Przestronności. Dekadencji. Psa na smyczy. Dyskutanta. Graffiti. Cynizmu. Zadbanych pięt. Noszenia butów. Prysznica. Zadbanych paznokci.
Psychodelii.
Psytrance party. Zderzaków na zębach. Widoku zadbanych pięt. Polskiej albo angielskiej wersji Top Gear. Oczywiście słowa kurwa. Nafuranych kolesi. Wiecie, o co mi chodzi? Koszy na śmieci. Zawiści. Sztucznej uprzejmości. Pieniactwa. Chłodu. Ulicznych grajków. Pijaków. Ostentacyjnego pedalstwa. Rubaszności. Filozofowania. Systemu dziesiętnego. Schabowych. Schabowych. Schabowych.